Chciałam Państwu troszeczkę opowiedzieć o problematyce ryzykownych zachowań wśród młodzieży. Zachowania ryzykowne były kiedyś nazywane problemowymi, dlatego że to były wszystkie, są właściwie wszystkie takie zachowania, które jeżeli są podejmowane przez młodego człowieka, to powodują jakiś uszczerbek na jego zdrowiu, czy to psychicznym, czy to fizycznym, czy to na zdrowiu społeczeństwa. Czyli jakby są niezgodne z jakimiś normami społecznymi. Jakbyśmy się zastanowili, co to tak naprawdę są te zachowania ryzykowne tak konkretnie, to przede wszystkim jest to palenie papierosów. I jak Państwo myślicie, jak to jest statystycznie, co, co który uczeń na przykład tak regularnie pali papierosy? Słyszę co trzeci, wszyscy, tak? <laughs> To, mhm. Według badań C B O S-u to co piąty. Tak regularnie. Czyli jak Państwo jesteście na przykład Aha. Jak Państwo na przykład jesteście w rzędzie po dziesięć osób, to jakby dwie osoby wstały, to statystycznie tyle waszych uczniów, jakby to była, jakbyśmy byli całą klasą. Oprócz papierosów oczywiście alkohol, yy, narkotyki, dopalacze. Nie wiem, czy Państwo wiecie, jak łatwo jest znaleźć dopalacze w internecie, czy szukaliście kiedyś z ciekawości. Ba- bardzo to jest proste, wszędzie można je kupić. Yy, dopalacze, różne inne substancje psychoaktywne, ale też na przykład wczesna inicjacja seksualna też jest zachowaniem ryzykownym, albo nietypowe aktywności seksualne też są zachowaniem ryzykownym. Dodatkowo samouszkodzenia ciała, uszkodzenia kogoś, czyli zachowania agresywne. No i oczywiście to, co jest bardzo oczywiste, czyli akty wandalizmu, kradzieże, ucieczki ze szkoły, ucieczki z domu i tak dalej. To, co jest trudne, to to, że te zachowania ryzykowne się na siebie nakładają. To znaczy, jeśli wystąpi jedno, to jest znacznie większa szansa, że wystąpi drugie. Tak? Czyli na przykład, jeżeli ja pójdę i się będę upijać, no to szansa taka, że wpadnę w takie towarzystwo i, i pójdę kraść jest większa, albo że zacznę jakieś ryzykowne zachowania seksualne ujawniać, jest dużo, dużo większa. I jakby to wszystko się zacznie zapętlać, bo potem zacznę uciekać z domu, ze szkoły, bo przestanę sobie radzić, pojawi się jakiś tam lęk w ogóle, nieradzenie sobie z obowiązkami szkolnymi, więc już w ogóle się ze szkoły wycofam. Na drugim krańcu tego kontinuum mamy zachowania konwencjonalne, czyli takie, które są nastawione na jakąś aktywność w środowisku lokalnym, w szkole, w domu, w kościele, w harcerstwie, wszędzie tam, gdzie młodzi ludzie mogą być. I zachowania konwencjonalne zasadniczo mają w jakiś sposób młodzież chronić, a co ciekawe, oba typy zachowań spełniają te same funkcje i o tym zaraz powiem. Ale tak, żeby to wszystko osadzić jakoś w kontekście, to chciałam jeszcze powiedzieć dwa słowa o rozwoju młodego człowieka. To jest taki cytat z Carla Rogersa, to jest taki psychoterapeuta, właściwie psycholog, psychiatra. On trochę z Freudem współpracował, potem się z Freudem przestali lubić, bo się pokłócili.
I Carl Rogers bardzo fajnie, to, to jest w ogóle człowiek, któremu zawdzięczamy na przykład pojęcie introwersji i ekstrawersji, to, to, to co wszyscy znamy. I on tak bardzo fajnie powiedział, że osoba czy człowiek to nie jest płynny, to jest płynny proces, a nie stały i statyczny byt, płynąca rzeka zmian, nie blok z solidnego materiału i stale zmieniająca się konstelacja możliwości, a nie ustalona ilość cech. I myślę sobie, że to jest strasznie ważne też właśnie szczególnie w przypadku adolescentów, dlatego że oni się bardzo, bardzo dynamicznie zmieniają. Zresztą Państwo to na pewno widzicie, jak patrzycie na swoich uczniów, że oni z, z roku na rok potrafią, w zależności od tego, w jakim są towarzystwie, czego doświadczają, jakie mają y, doświadczenia dobre i złe, bardzo się zmieniać. To, co mamy wcześniej, to jest taka faza tak zwanego y, wczesna faza dorastania, od powiedzmy jedenastego, dwunastego do czternastego, piętnastego roku i to właściwie jest taka faza dużego buntu. Dużego takiego negatywizmu związanego z kształtowaniem tożsamości, czyli odpowiedzią na pytanie, kim ja jestem. To jest zasadnicze zadanie adolescenta, żeby on sobie ukształtował swoją tożsamość i odpowiedział na pytanie, kim jestem. To, co bardzo pomaga takim młodszym nastolatkom, to jest stawianie bardzo jasnych, wyraźnych granic. Ja lubię sobie o tym myśleć jako takiej trampolinie. Jak Państwo na przykład macie trampolinę na ogródku dla dzieci i ten nastolatek sobie tam skacze i próbuje różnych rzeczy, to granica to jest ta, taka siatka dookoła trampoliny, która jest tak tro, troszeczkę elastyczna, ale tak tylko troszeczkę, ale generalnie go trzyma i nadaje mu takie ramy, że on gdzieś tam nam nie pójdzie. Gdyby to był mur i gdyby to były bardzo, bardzo sztywne, nadmiernie sztywne granice i zasady, no to ten nastolatek by się rozbił. Ale jeśli to jest właśnie taka leciuteńko dosłownie elastyczna, bo za bardzo też nie może być siatka, to ona bardzo mu pomaga w rozwoju. Natomiast ci uczniowie, których Państwo macie, to jest tak zwana późna faza dorastania, czyli taki okres młodzieńczy od czternastego, piętnastego do dziewiętnastego, dwudziestego roku życia. I to jest taki czas, kiedy tak, nasz, czy naszego nastolatka rozwój biologiczny i psychiczny się już troszeczkę stabilizuje. On nie jest taki bardzo gwałtowny, ale cały czas jest dosyć mocno dynamiczny. Jeśli chodzi o rozwój biologiczny, to warto powiedzieć, albo właściwie zapytam Państwa, kiedy nam dojrzewają mózgi? Rzeczywiście tak jest, że zobaczcie Państwo, teoretycznie mamy osiemnaście lat, możemy głosować, jesteśmy jakby pełnoprawnymi obywatelami świata w Polsce. Natomiast y, nasze mózgi dojrzewają, do, niedawno się mówiło, że do dwudziestego pierwszego roku życia, a ostatnio przeczytałam badania, że do dwudziestego piątego nawet. Te szczególnie tutaj płaty, taka kora przedczołowa, która jest bardzo odpowiedzialna za takie rzeczy jak racjonalne zachowanie, planowanie, przewidywanie tego, co ja robię. Nastolatki tego jeszcze nie mają do końca wykształconego. I teraz tak, być może jest tak, być może nie wiemy tego, że jakaś inna część mózgu to przejmuje, ale te, tego nie wiemy. Na ten moment stan nauki jest taki, że uważamy, że nastolatki biologicznie mają inne mózgi, nie tak dojrzałe jak człowiek dorosły, w związku z czym nastolatek to na pewno nie jest młody dorosły i nie możemy go traktować jak młodego dorosłego w takim znaczeniu żeby oczekiwać od niego dokładnie tego, czego oczekujemy od osoby dorosłej, bo on biologicznie jest inny. Jego rozwój psychiczny też się już zaczyna troszeczkę bardziej stabilizować, bo zaczyna się stawać gotowy do podjęcia ról i zadań charakterystycznych dla okresu dorosłości. I tak, to jest tak, że taki nastolatek, to co mamy tam dynamika rozwoju, zaczyna eksplorować i zaczyna poszukiwać i przyjmuje i podejmuje różne role. Czyli szuka sobie, co dla niego środowisko ma, jaką środowisko ma dla mnie ofertę, co ja mogę robić. I uczę się na przykład, że no nie wiem, starsi moi koledzy to robią to, a moi rodzice tamto, a tu jest takie koło zainteresowań, a tam jest jakaś, jakaś harce, jakieś harcerstwo, a tam koledzy właśnie na przykład piją piwo i to też jest atrakcyjne. I on sobie tak eksploruje, szuka i przyjmuje różne zobowiązania na siebie, podejmując różne role. I może to robić albo w taki sposób, że sobie szuka i potem wybiera, albo może to robić bardzo gwałtownie. Nie wiem, czy Państwo na pewno wiecie, że nastolatkowie to często tak zmieniają, że no, te, teraz będą się zajmować szermierką, ale później im coś się odmieni i y, będą chcieli chodzić na wycieczki piesze, a potem chcą być youtuberami, a potem chcą robić coś jeszcze innego, bo oni sobie po prostu szukają. I to jest taki czas, kiedy mają do tego święte prawo, ale czas, który powinien być zakończony osiągnięciem tej takiej stabilnej tożsamości i wejścia w te nowe zadania i role w świadomy sposób, bo cały czas kształtuje się nasz tożsam-, nam, to, nam tożsamość i cały czas nastolatek ma to w głowie, kim ja właściwie jestem i co ja będę robił i cały czas szuka. I teraz to, co my możemy zrobić, tam po, po drugiej stronie jest napisane, to dawać jak najwięcej informacji zwrotnych, mm, tak żeby wspierać taką wewnętrzną motywację na przykład do kontynuowania zachowania. Yy, I wspierać też samoocenę i dawać poczucie kompetencji, albo no jakby też dawać informacje zwrotne, że to, że to, co ktoś robi, wcale nie jest takie super. Czyli jakby po prostu odbijać trochę, pokazywać z drugiej strony, jak to wygląda i pokazywać też alternatywy, co możesz robić innego. To, co jest też ważne, to to, że taki nastolatek kształtuje sobie autonomię i samodzielność. I to, co też jest ważne, to to, że zmienia się trochę przeżywanie i wyrażanie emocji u nastolatków. Dlatego, że tak, te młodsze dzieci, jak na przykład reagują emocjami na coś, to bardziej to jest ta, takie w chwili. Coś ich sfrustruje, coś, coś się zadzieje, więc oni natychmiast muszą zareagować. A nastolatek uczy się już trochę odraczania tego, albo uczy się wyrażania emocji w taki sposób bardziej społecznie akceptowalny. Taki to jest czas, kiedy ma się tego nauczyć. Przy czym jeszcze jedna rzecz jest taka, że a, a propos tego, że ich mózgi są niedojrzałe i że nie możemy od nich wymagać tak jak od dorosłego, że zobaczcie Państwo, że jak wy się na przykład czymś zdenerwujecie, no teoretycznie macie dojrzałe mózgi, potraficie wyrażać emocje w akceptowalny społecznie sposób, ale jak macie jakąś dekompensację, czymś się zdenerwujecie, jedziecie na kongres, ucieka wam pociąg, później się okazuje, że nie możecie znaleźć sali, a później coś, coś jeszcze innego się zadziewa, to łatwo jest trochę stracić tą kontrolę i po prostu polecieć po złości, coś zrobić albo coś powiedzieć, albo jakoś tam inaczej się zachować.
I to, co my przeżywamy w takich sytuacjach, to nastolatkowie przeżywają dziesięć razy bardziej. To znaczy oni się dużo łatwiej dekompensują niż my. Tak mają. Następna rzecz, jeśli chodzi o myślenie nastolatków, ono też zaczyna być troszeczkę inne, bo młodsze dzieci myślą bardziej na konkretach, a nastolatkowie mają coś takiego, że potrafią już myśleć abstrakcyjnie i wszystkie zasady myślenia logicznego potrafią zaadoptować do myślenia, takich, myślenia o takich rzeczach abstrakcyjnych. Co ma swoje dobre strony, bo to musi zajść, ale z drugiej strony nastolatkowie robią coś takiego, że na przykład łapią nas za słówka. Ale pa- pani powiedziała, że ja mogę grać godzinę na komputerze, ale nie powiedziała, że nie mogę grać na komórce. Jakby logika nastolatków jest taka bardzo sztywna i to okej, no bo oni mają taką fazę wtedy w rozwoju. Dla nas to może być trudne, żeby im pokazać i wytłumaczyć, że świat wcale nie jest taki czarno-biały i to, jak się zachowujemy, zależy od wielu innych czynników, a poza tym świat jest też troszkę nieprzewidywalny i trzeba być elastycznym. To, co im jeszcze może pomóc, to to, kiedy dostaną od nas poczucie kontroli i własnej skuteczności, bo to pomaga troszkę okiełznać te szalejące emocje i bardzo też im pomaga zaangażowanie w działalność społeczną. Dlatego, że wtedy ich taki egocentryzm poznawczy, ich taki właśnie idealizm może po pierwsze znaleźć jakieś ujście. Zobaczcie Państwo, czy wy tak nie mieliście, że jak byliście nastolatkami, to zaczęliście się angażować w coś i potem jako dorośli kontynuowaliście tą działalność. Czasami jest tak, że pojawia się w, tak, w taki w nas radykalizm, że będziemy zmieniać świat, że będziemy coś robić inaczej, że się zaangażujemy w ekologię, w, w rozwój, w pracę z człowiekiem i tak dalej, i tak dalej. Ja tak miałam, że jak byłam nastolatką, bardzo chciałam pracować z ludźmi, chciałam pomagać ludziom i ten mój młodzieńczy idealizm rzeczywiście przekuł się w zaangażowanie na rzecz rozwoju grup w dorosłości. I to jest coś, co jest bardzo fajne u nastolatków i można to y, fajnie wspierać. Trudnością natomiast jest właśnie ta regulacja emocji i to, że oni nie do końca jeszcze potrafią sobie z tymi emocjami radzić i to, że tak jakby no każdy z nas chciałby, żeby przewaga tych pozytywnych emocji była większa niż negatywnych, chociaż to, że te emocje są negatywne, to jest tylko umowne, no bo powiedzmy tam czy złość, czy smutek to też są ważne rzeczy i też nas o czymś informują. I jeżeli taki młody człowiek nie ma alternatywnych sposobów reagowania, radzenia sobie z tymi emocjami, to jest większa szansa, że on popadnie właśnie w te zachowania ryzykowne. Zresztą na przykład jedną z takich teorii alkoholizmu jest właśnie to, że alkoholik to sobie tak reguluje emocje. To jest to, to co on robi swoim alkoholizmem. I to, co nastolatkom pomaga, to znowu wysoki poziom poczucia własnej skuteczności i, co ciekawe, optymizmu.
I tak, to co Państwo możecie zauważyć w szkole, co jest ryzykiem zachowań ryzykownych, to są tacy uczniowie, którzy mają trudności w nauce i one się nawarstwiają. Czyli nie mają szansy na poczucie skuteczności, nie mają szansy na doświadczenie siebie jako człowieka, który coś wie, umie, potrafi. Uczniowie, którzy mają do tego małą motywację do nauki, bo na przykład tak mają w domu i tak to jest zamodelowane, albo tak mają w środowisku takim rówieśniczym i, i tak to jest zamodelowane. Dodatkowo uczniowie, którzy mają specyficzne trudności w nauce spowodowane jakimiś deficytami rozwojowymi, tacy, którym brak jest odpowiednich nawyków i umiejętności związanych z pracą, tacy, którzy nie mają pomocy w nauce, czyli nie mają tego wsparcia zewnętrznego, tacy, którzy przeżywają poczucie bezradności wobec problemów związanych z nauką, nie mają umiejętności współżycia społecznego i nie są zintegrowani z klasą, albo nie są gdzieś zintegrowani poza szkołą, a dodatkowo są pod negatywną presją grupy rówieśniczej. To tacy uczniowie są bardzo narażeni i na nich myślę, że trzeba mieć oko. Ważne jest też to, że to, co uczeń robi, to, co w ogóle człowiek robi, każdy z nas, każde nasze zachowanie, to jest objaw czegoś. Korczak, którego chyba nie muszę przedstawiać, gdzieś napisał takie fajne zdanie, że czym gorączka, kaszel, wymioty dla lekarza, tym uśmiech, łza, rumieniec dla wychowawcy. Nie ma objawu bez znaczenia. I to rzeczywiście tak jest. I tak jak już mówiłam, wszystkie zachowania ryzykowne, ale nie tylko ryzykowne, też te z drugiego krańca, konwencjonalne, mają te same funkcje. Zobaczcie Państwo, bo one właściwie co robią? Zaspokajają nam potrzeby życiowe. Jakie mamy potrzeby? No różne. Bezpieczeństwa, miłości, przynależności, przeróżne. Ka- każdy z Państwa może mieć inne, dla każdego z Państwa jego są ważniejsze niż kogoś innego. Tak jest. I ja mogę sobie zaspokoić moją potrzebę przynależności, chodząc na harcerstwo w zachowaniu konwencjonalnym i tam uczestniczyć we, wzbiór- we zbiórkach albo być drużynową, albo mogę sobie w sposób niekonwencjonalny, chodząc na e, imprezy i przyjmując substancje psychoaktywne. Zachowania i ryzykowne, i konwencjonalne umożliwiają realizację zadań rozwojowych. Na przykład zadaniem rozwojowym dla takiego nastolatka jest zdobycie autonomii od rodziców. No i mogę to zrobić jakoś tak konwencjonalnie, albo zacząć uciekać z domu. Takie zachowania mogą też być sposobem radzenia sobie z trudnościami i stresem. Trochę to, co mówiliśmy o emocjach, czyli jeżeli ja sobie nie radzę ze stresem i nie umiem sobie poradzić, nie mam wsparcia, nie mam w sobie żadnych zasobów, no to mogę na przykład pójść i napić się alkoholu. Tak? I to mi jakoś mm, tymczasowo pomoże obniżyć te trudne emocje, na przykład lęk albo na przykład jakiś smutek. No, w perspektywie długoterminowej raczej niekoniecznie. I stanowią też formę protestu przeciwko obowiązującym zasadom. I też jest tak, że można się buntować w ramach jakichś mm, ogólnie przyjętych norm, a można się buntować całkowicie w drugą stronę.
Jeśli chodzi o motywy takich zachowań ryzykownych, to właściwie w większości książek jest dokładnie to samo, czyli że albo ucieczka, albo podporządkowanie się grupie, albo jakieś takie egzystencjalne, albo prestiż, albo poszukiwanie czegoś. Jeśli chodzi o skutki, no to tak jak Państwo przecież wiecie, bo obserwujecie różne sytuacje, to, to, to jest tak, że z jednej strony na przykład stres powoduje zachowania ryzykowne, z drugiej strony te zachowania ryzykowne wzmagają stres. Wzmagają różnego rodzaju złe samopoczucie, objawy depresyjne czasami, zaburzenia afektywne. Na przykład bardzo często są um, pokłosiem takich zachowań ryzykownych. Trudności w szkole, złe relacje z rodzicami i rówieśnikami i zwiększone ryzyko niebezpiecznych zachowań w przyszłości oraz rozwój uzależnień. Myślę sobie, że to jest takie szczególnie y, ważne, że, że to trochę to, co się mówi, że czym skorupka za młodu nasiąknie, to jest prawda. Co my możemy zrobić? Ano, możemy zająć się taką profilaktyką albo szukać różnych czynników chroniących. Myślę sobie, że trochę Państwo to pewnie w szkołach robicie. Trochę jest tak, że pewnie to robią pedagodzy albo psychologowie. Trochę jest tak, że może gdzieś czasami ktoś przychodzi do uczniów z prelekcjami. Są takie profilaktyki uniwersalne, które są nakierowane na wszystkich i promują zachowania prozdrowotne i promują to, że... A w ogóle z zachowaniami prozdrowotnymi też jest ciekawa rzecz, bo we wszystkich badaniach wychodzi, że dla młodzieży to nie jest wartość. To znaczy taki młody człowiek, adolescent, jak ma swoje tam wartości, to, to dla nich zdrowie nie jest wartością. Być może jeszcze tego nie czują, że, że to rzeczywiście jest ważne. Tak, panie tam kiwacie głowami. Okej, okay, więc jakby profilaktyka uniwersalna, mhm, albo taka nakierowana już bardziej na specyficzny problem, albo nawet taka wskazująca na konkretną grupę, która już tego problemu doświadcza. I to, co też jest ważne, to to, żeby zwracać uwagę na to, jakie czynniki są chroniące, a jakie zagrażające, to znaczy, co takiego jest we mnie, czyli w młodym adolescencie, w moim środowisku, w mojej rodzinie, w mojej szkole, wśród znajomych, poza szkołą, co mi pomaga radzić sobie z zadaniami rozwojowymi i co mi pomaga radzić sobie z moimi emocjami, z moim całym dorastaniem, a co mi przeszkadza. Idea jest taka, żeby tych czynników chroniących było więcej niż czynników zagrażających. Dobra wiadomość jest taka, że nawet jeśli czynniki zagrażające są, na przykład jeżeli jest bardzo niewspierający dom, taki zaniedbujący emocjonalnie, taki trochę też wycofany powiedzmy z wychowania, ale jest ktoś fajny w szkole, jest jakiś dobry nauczyciel, który się tym dzieckiem opiekuje, albo jakiś fajny drużynowy, albo jakiś ksiądz na parafii, który prowadzi jakąś grupę dla młodzieży, to wcale nie jest tak, że ktoś musi od razu pójść w te zachowania ryzykowne. To nie jest takie zero-jedynkowe, więc to jest bardzo dobra wiadomość. Pomyślałam sobie, że chciałam też powiedzieć o czymś takim ba- bardzo namacalnym.
Jak rozmowa z rodzicami, bo chyba to jest tak, że osobą, która też dobrze było, żeby była zaangażowana w pomoc temu dziecku, które już przejawia zachowania ryzykowne, to jest człowiek, który go wychował albo urodził, ojciec albo matka, albo jakiś inny opiekun prawny. Wydaje mi się, że to, co mogłoby jakoś trochę pomóc, to przygotowanie się do takiej rozmowy, jeśli chodzi o dwie rzeczy. Po pierwsze, o ustalenie faktów, co się tak naprawdę stało, bo łatwiej się rozmawia o faktach i o konkretach niż o człowieku tak ogólnie, i ustalenie sobie jakiegoś miejsca i czasu. A jeśli chodzi o to, o czym warto pamiętać w trakcie rozmowy, to po pierwsze docenić to, że ktoś przyszedł i podziękować, że znalazł czas. To się wydaje trochę może dziwne albo nie na miejscu, bo właściwie to powinno mu zależeć, przecież to jego rodzic, tak, powinno mu zależeć. Natomiast dobrze jest zauważać to, że ktoś robi coś dobrego, no bo dlaczegoż by nie? Jakby dla, dlaczegoż by kogoś nie pochwalić, nie wzmocnić tego zachowania? Druga rzecz to dobrze jest być życzliwym, ale miłym i stanowczym, czyli generalnie asertywnym, ale jednocześnie takim bardzo życzliwym. Jakby można być... Zresztą taka definicja asertywności, którą ja bardzo lubię, to jest to, że asertywność to jest mówienie nie w sposób łagodny, ale stanowczy. Dobrze jest używać takich zdań kluczy, typu martwię się, ponieważ, przykro mi, że, niepokoję się, gdyż. I dobrze jest to robić dlatego, że to są takie zdania, komunikaty typu ja, z poziomu ja. Czyli ja mówię o sobie. Nie mówię o pani, że pani jest złym rodzicem, bo Grześ coś tam naskrobał, tylko mówię o sobie, martwię się o Grzesia. I tego się nie da zanegować, no bo jak ja powiem komuś, pani się chyba dobrze nim nie opiekuje, no to oczywiście jest postawa od razu do walki i, i takiego mm, obrony siebie, że przecież jestem dobrym rodzicem. Ale jak powiem, no wie pani co, no martwię się, albo no przy, przykro mi, że to się znowu zadziało, to wtedy mówicie państwo o sobie i to jest bardzo bezpieczne, bo nikt wam nie zakwestionuje, że tego czujecie. No jak ktoś może powiedzieć, nie, wcale pani się nie martwi. Więc to jest super. Komunikaty typu ja są świetne. Drugą fajną rzeczą jest bycie aktywnym, ale szukanie za, za istniałej sytuacji rozwiązań razem z rodzicem i nie przejmowanie na siebie odpowiedzialności za całą sytuację. I to mi się wydaje też ważne, bo często jak rozmawiam z ludźmi, którzy pracują w pomocy, pracują z drugim człowiekiem i pomagają, w tym nauczyciele też, to często słyszę o czymś takim jak takie trochę nadmierne przejmowanie odpowiedzialności za to, co się dzieje. I że to ja muszę sobie poradzić, to ja muszę coś zrobić. No chyba nie, no bo państwo robicie tyle, ile możecie. I myślę sobie, że jak robicie wystarczająco dużo, to to jest wystarczająco dużo i pewnych rzeczy się nie, przes- nie przeskoczy. Ważne jest, to, jest też to, żeby właśnie nie krytykować, nie oceniać, tylko rozmawiać o konkretnej sytuacji, szukać wspólnie tych rozwiązań i wybrać takie, które jest satysfakcjonujące, a jeśli rodzic bardzo oponuje, to też się nie starać na siłę przekonać, bo, no, no bo to do niczego nie doprowadzi. No i na końcu podziękować, czyli znowu wzmocnić to zachowanie. Bardzo Wam yy, dziękuję. Dziękuję.